To spotkanie to okazja do tego, żeby dwa środowiska, środowisko prawnicze i środowisko organizacji pozarządowych, spotkały się, poznawały się. Budujemy, krótko mówiąc, konsekwentnie od wielu lat platformy współpracy.
Taka współpraca umożliwia adwokatom i radcom prawnym realizację ich podstawowej misji, czyli współdziałania na rzecz ochrony praw i wolności obywatelskich.
Bardzo często kontaktują się z nami osoby, które potrzebują pomocy fachowego, profesjonalnego pełnomocnika w sprawach dotyczących dyskryminacji ze względu na orientację seksualną i tożsamość płciową i niestety takiej pomocy nie mogą otrzymać. Albo ze względu na to, że osoby, adwokaci albo radcowie prawni, którzy mają tę sprawę obsługiwać, nie posiadają odpowiedniej wiedzy, ale niekiedy również z tego względu, że czasem nie posiadają również odpowiedniej wrażliwości.
Nasi prawnicy muszą świetnie znać przepisy przeciwdziałające dyskryminacji, aby służyć pomocą swoim klientom.
Zależy nam na tym, żeby organizacje, czy za pośrednictwem P T P A, czy już samodzielnie, miały kontakt z lokalnymi pełnomocnikami, pełnomocniczkami pro bono, adwokatami, radcami prawnymi, którzy mogliby wesprzeć organizacje od strony prawnej.
Prowadzenie spraw pro bono jest istotne z kilku powodów. Przede wszystkim wynika ono z niezgody na zastaną sytuację. Jeżeli nie zgadzamy się z tym, że dzieje się gdzieś zło, jeżeli nie zgadzamy się z tym, że komuś dzieje się krzywda albo że dzieje się niesprawiedliwość, to mamy prawo do sprzeciwu. I ten sprzeciw może polegać w przypadku nas, pełnomocników, prawników, na tym, że po prostu udzielimy pomocy. Czy to pomocy osobie, która autentycznie doznała tej krzywdy, czy tej niesprawiedliwości, czy też organizacji pozarządowej, która pomaga właśnie takim osobom.
Polskie Towarzystwo Prawa Antydyskryminacyjnego to organizacja pozarządowa, która współpracuje zarówno z środowiskiem prawniczym, prowadzimy program wsparcia pro bono dla równości, ale również współpracujemy na stałe z organizacjami pozarządowymi, które są zrzeszone w takiej nieformalnej koalicji równych szans. Są to organizacje, które działają na rzecz równego traktowania, przeciwdziałania dyskryminacji, współpracują na rzecz różnych grup narażonych na dyskryminację.
Największą wartością współpracy organizacji pozarządowych i prawników i prawniczek wspierających je pro bono jest zmiana.
Jeżeli nie zgadzasz się z tym, co się dzieje, zrób coś z tym, postaraj się naprawić rzeczywistość, postaraj się wprowadzić zmiany. Więc o tę zmianę chodzi najbardziej.